Cześć, witam Was w kolejnym i nowym odcinku serii Android Gry. Dziś pokażę Wam grę o nazwie Subway Surfers. Generalnie gra należy do, do, do takiego typu gier jak znane wszystkim chyba Temple Run. Czyli po prostu biegniemy przed siebie, zdobywamy punkty i pobijamy przy tym nasz rekord. I co więcej, menu tej gry jest bardzo proste, gra ma fajny, bardzo, bardzo fajny klimat, co nam daje przy tym właśnie grafika i ta cała muzyczka. Jesteśmy jakimś tam gościem, który po prostu maluje sobie coś na pociągu i w chwili e, przyuważa go po prostu policjant i nagle zaczynam przed, przed nim uciekać, e, zdobywając właśnie przy tym monety i pobijamy przy tym nasz rekord. E, co więcej, e, tutaj mamy do wyboru różne, prawda, te podmenu, że tak powiem, e, czyli ten nasz shop, czyli sklep, e, tutaj kupujemy jakieś tam double coins, czyli te podwójne monety, e, scorebuster, czyli właśnie przyspieszacz zdobywania tych naszych monet. No to jest taki sklep, ta, prawda, który jest znany wszystkim chyba z różnych takich jakby gier. Tutaj możemy sobie też kupić właśnie takie monety za prawdziwą gotówkę, między innymi. No i tak, i tak dalej. Co więcej, me, czyli, ta, czy nasz profil, czyli ten nasz profil, tak? Tutaj możemy sobie zmienić nasz, prawda, naszą osobę na inny, jakby na innego ludzika. Co tutaj jeszcze? Board, czyli te nasze deski, o tym zaraz wam powiem, o co tutaj dokładnie chodzi. Trophies, czyli te nasze trofea, które zdobyliśmy podczas gry. Friends, czyli, czyli właśnie te nasze, ci nasi przyjaciele. Tutaj musimy się połączyć z Facebookiem, ja tego jeszcze nie zrobiłem. Co tutaj jeszcze? Missions, czyli właśnie misje, które musimy wykonać. Przy tym zdobywając właśnie level, czyli ten nasz poziom. Daily Challenge, czyli ta challenge właśnie dniowy, czyli wyzwanie dniowe. No i to chyba wszystko. Aha, jeszcze ustawienia, tak? Takie podstawowe, czyli wyłączenie muzyki, jakieś tam automessage, czyli te autowiadomości przychodzące, reminder o, i tak dalej, który się pojawia na naszym pasku powiadomień właśnie i tak dalej, o różnych ofertach. Ok, może przejdźmy do samej gry. Aby zagrać, po prostu musimy wcisnąć na środek ekranu, czyli nie wiem, gdzieś tutaj, tutaj, obojętnie gdzie. Wciskamy sobie i widzicie, że nas goni policjant. Zdobywamy sobie monety. Sterowanie jest bardzo proste, bo przyciągamy sobie tylko kciukiem bądź innym, nie wiem, palcem, jak, jak wam wygodniej. E, prawda? Przyciągamy sobie palcem po, po ekranie w lewo, w prawo, bądź nie, w górę, jak chcemy skoczyć do góry, tak? Do dołu, jak chcemy się poturlać e, po tym naszym podłożu. E, no, no i, i prawda, z tego metra na metr jest coraz trudniej. Musimy po prostu coraz więcej tych pociągów jest, tak? E, coraz więcej, coraz po prostu więcej przeszkód jest. E, no i myślę, że jest gra bardzo fajna, bo tutaj, o właśnie, <laughs> no i to właśnie przez, przez to, że rozmawiam. Generalnie gra jest bardzo fajna, mi się bardzo podoba. Fajny klimat ma, tak jak powiedziałem wcześniej. Może troszkę oddalę, żebyście widzieli lepiej. No i widzicie, że tutaj zbieramy sobie te nasze monety, tak? I po prostu, tak jak powiedziałem wcześniej, z metra na metr jest coraz trudniej, jest coraz więcej przeszkód, które musimy omijać.
No i taka gra właśnie, która z pewnością zabije czas, jak nam po prostu jest nudno. Na pewno zabije czas, bo nie ukrywam, że, jest, że nie jest ona, że jest ona bardzo wciągająca, jeżeli chodzi o, prawda, samą rozgrywkę. Ciekawa i po prostu fajna, interesująca grafika, to właśnie ona sprawia, że dzięki temu gra jest bardzo wciągająca. O, jak widzicie, teraz pociągi jeżdżą, tak? Jak widzicie, musimy je omijać. I po prostu zbieramy sobie przy tym jakieś tam monety, którym właśnie dzięki którym możemy sobie kupić jakieś tam nasze usprawnienia, czyli właśnie ten scorebuster, czyli ten przyspieszacz monet, tak? O, i teraz mam jakąś rakietę. Właśnie. Jak widzicie, możemy zdobywać podczas rozgrywki też jakieś um, takie podro podrożne, jakby, że tak powiem, po drodze, usprawnienia po drodze. Czyli właśnie jakieś tam rakiety, tak? E, jakieś plecaki odrzutowe, jakieś takie buty, które skaczą wysoko. No tu jest dużo takich właśnie niespodzianek, że tak powiem. E, jeżeli chodzi o, ten, e, o tą deskę, no to zobaczcie, że po, po kliknięciu, e, dwukrotnym kliknięciu na ekran mamy do dyspozycji taką deskę, która, dzięki której możemy właśnie szybciej jeździć też. Szybciej po prostu przebywamy tą drogę naszą. I teraz zobaczcie, że po zderzeniu z jakąś przeszkodą po prostu ta deska się psuje, tak? Ale jednak jeszcze dalej możemy grać. No i co więcej, no to, to chyba wszystko o tej grze, bo co będę tam więcej o wam o tej grze mówił. Myślę, że no fajna gra i godna polecenia. Z pewnością możecie sobie ją zainstalować na waszych urządzeniach i sprawdzić, jak ona, czy w ogóle się wam spodoba. Dajcie znać w komentarzach, jaki, jaki wy macie ten, ten score, czyli ten wasz rekord. Oczywiście link do, tego, do tej gry jest w komentarzu. Gra jest darmowa, do pobrania w sklepie Play. Za darmo oczywiście, jak jak powiedziałem wcześniej. No i to chyba wszystko z mojej strony. Zapraszam do komentowania, oceniania oraz subskrypcji mojego kanału. Aha, i jak chcecie, jak chcecie, żebym wam jakąś tam grę zrecenzował bądź po prostu pokazał, to piszcie w komentarzu, jaką konkretnie byście chcieli. Ja wam tą grę postaram się po prostu pokazać. Ok, to wszystko z mojej strony. Pozdrawiam, cześć.